Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy trzydziestego lipca, niedzielę, drugi słoneczny dzień się zapowiada w końcu, więc zaplanujemy dzisiaj wyjechać, spróbować w końcu rzepak. Uciekaj, Borysek. No nie pchaj się. Muszę kombajn wyciągnąć, zaczepić header, trochę tutaj ogarnąć przy koszu. O, założyliśmy ledy Hela i coś czuję, że w przyszłym roku wypieprzymy całe oryginalne oświetlenie i założymy wszystko LEDowe, bo jakość świecenia pracy tych lamp jest nieporównywalna z standardowymi e, lampami. O. Jeszcze jakiś tu ojciec butelki ma, kuźwa, trzeba to zabrać też. Łokietnik włączy, muszę troszkę przegazować go delikatnie, żeby kontrolka od ładowania zgasła, bo inaczej hydraulika nie działa. A muszę gardziel podnieść, niech tam sobie chwilę pochodzi. Klimę załączymy. O. Och, ty bydlaku. Jeszcze chwilę. E, kombajn, jak wiecie, to jest dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć John Deere'a. E, wszystkie jakby całe operacje związane z headerem wykonujemy z joysticka już. Mamy tutaj zarówno podnoszenie całego headera, jak i motowideł, e, wsuwanie, wysuwanie motowideł, a jeszcze po włączeniu tu tego przycisku mamy poziomowanie headeru. O, dobra. Ciach. Trzeba tylko o, hamulec i wyjeżdżamy. Będę wam tu zaraz opowiadał co od czego, bo to też chyba troszkę mija się z celem. Ale no już. Co to jest? Antena, dobra. Kurde, coś przyhaczyła. To antena o wysyp przyhaczyła, dobra. Eee, w sumie wszystkie funkcje robimy elektrycznie. Jeżeli chodzi o ustawienia, jedynie ustawienie sit mamy ręcznie, a tak wiatr, młócarnia i tak dalej, wszystko robimy tutaj już za pomocą przycisku, włączanie, włączanie e, młócarni, ustawienia obrotów, e, szczeliny na klepisku, e, a jeszcze załączamy o e, sieczkarnię, też manualnie, ręcznie musimy wyjść i, i załączyć. A tak wszystkie jakby funkcje, tak jak mówię, już robimy tutaj z kabiny.
Eee, ciach. Wszystkie jakby tu ważniejsze funkcje ustawienia mamy pod ręką. Dobra. Kombajn jest już na hydrostacie. Troszkę mu gazu damy. O. Na hydrostacie według tabliczki znamionowej e, kombajn ma dwieście pięćdziesiąt koni, chociaż w internecie można znaleźć różne sprzeczne informacje na ten temat, więc ja tutaj opieram się jakby o wskazania tabliczki, bo ona jest chyba no jednak w jakiś sposób naj, najbardziej powinna odwzorcowywać to, co e, siedzi w kombajnie. Jak widzicie, cały pakiet kontrolek, straty na wytrząsaczach, na sitach. E, tu mamy wszystkie kontrolki od e, temperatur, olejów, posmarowanie, po jakieś tam zapchania, czy to młócarni, czy wytrząsaczy, e, kontrolki od wysypów. Przy siedemdziesięciu chyba procentach załącza się zielona, przy stu procentach czerwona, od wysypu informująca nas, że trzeba wysypać. E, tu mamy ustawiania obrotów bębna, ustawianie wiatru, e, rewers zarówno gardzieli. E, chyba jest elektryczny, nie chciałbym tu palnąć, mi się wydaje. Także kombajn już parę lat ma, bo to będzie już pełnoletni w tym roku, osiemnaście lat. Ale no, zresztą jak pewnie obeznani w temacie wiedzą, że to jest jakby stara, stara szkoła John Deere'a, jeszcze tutaj nie ma lipy, e, jeżeli chodzi o jakość wykonania, czy, czy też o, o wydajność maszyny. Jest wszystko no, na, na, na naprawdę wysokim poziomie. E, kierownica mi tu przeszkadza. Ja jeszcze za krzywo podjechałem chyba. Ciach, ciach, ciach. Muszę sobie przestawić. O. Dobra. Cyk. Pomału, pomału i aby nie szybko, jak to mówią. Stój. Muszę sobie przepoziomować header. O, cyk. Fajne jest to w tym kombajnie, że ma bardzo długą gardziel. I jakby widok na, na przyrząd żniwny jest tutaj bardzo dobry.
No i mamy go. Ciach. Teraz wyjdziemy sobie, zabezpieczymy go. W sumie zostawię go tutaj tak stać. Teraz nie wiem, czy będziemy tu wkoło domu kosić, czy, czy pojedziemy na ten stojący rzepak. Teoretycznie tutaj ten był desykowany, więc, więc on powinien być szybciej, ale z racji tego, że on że leży, ziemia jest mokra, więc nie wiadomo, czy powiedzmy nie wpłynie to, znaczy na pewno to wpłynie, pytanie jak? Na jak, jak, jak to wpłynie powiedzmy na wilgotność yy, samych nasion. O, zobaczcie, jak fajnie można sobie header poziomować. Bardzo przydatna funkcja na przykład w ścieżkach, przy pracy na ścieżkach, gdzie jedna strona łapie ścieżkę i musimy ją mieć motowidła niżej, czy cały header w sumie niżej, a drugą stronę możemy sobie podnieść wyżej i powiedzmy równy łan ciąć. Także funkcja jak najbardziej fajna i przydatna opcja. Nie jest to autokontur, nie mamy tu automatyki, ale już ręcznie zawsze to jest lepiej to niż, niż, niż jak tego by nie było w ogóle, tak? Dobra. O, chodź. Siedzi. Człowiek hydraulika. No co jest? Wiem, że już dość spora część ludzi ma już zakończone żniwa rzepakowe. Są tymi szczęśliwcami, którym się udało. No my niestety, jeżeli dziś się uda wyjechać, to będzie nasz to pierwszy raz w tym roku. Nic jeszcze nie jest w ogóle ruszone. No, siedzisz? Siedzi. Także będziemy się cieszyć, jeżeli się, się uda wjechać. O, wózek też będę musiał schować. Eee, zabezpieczymy sobie tu z drugiej strony. O, właśnie na swoje miejsce.
Bydlaku. I co, trzeba będzie potraktować delikatnie młoteczkiem chyba. O. Kombajn jest pięcioklawiszowy, zresztą możemy zajrzeć. O. Pięć wytrząsaczy, ale jest bardzo długi, czyli powierzchnia tutaj czyszczenia jest, jest dość znaczna. Zaraz go tutaj przyczepimy. O, właśnie. Czy on tu nie chce wejść? Szczepiony jest dobrze. To o co mu tutaj chodzi? Dobra, jak nie to łyżkę wezmę zaraz i jakby nie wszedł tutaj do końca. Widzicie? Widzicie albo i nie widzicie. O, może teraz widać. Dobra, pójdę po łyżkę. Później go sobie wsunę delikatnie, nie będę tłukł młotkiem. Uch. Kamienie zamknięta pokrywa. Dobra. Inka. No i dobra, w takim razie to by było na tyle. Mam nadzieję, że będę mógł e, wam jeszcze, a chociaż powiem wam, tu jeszcze jest taki myk, przydatna opcja również. Jak na przykład te klawisze mają jakby dwie funkcje, możemy go delikatnie nacisnąć, to przyrząd działa w opóźnionym jakby tempie, a jak przyciśniemy mocno, to działa dużo szybciej. O, może teraz wskoczył w ogóle, co? Dobra, położę go, mam nadzieję, że będę mógł kontynuować nagranie później z pola, co nieco powiem wtedy więcej, może i o kombajnie i, i ogólnie tak pogadamy sobie dłużej. No to do zobaczenia. Witam was serdecznie w kontynuacji jakby tego poprzedniego vlogu. E, no jak widzicie, kosimy rzepak. Udaje się. Wilgotność nasion jest na poziomie sześć osiem, sześć dziewięć procent. O kurde, nie ten bieg. O, dobra. Eee, Tutaj kosimy akurat ten rzepak niedesykowany z tego względu, że jest on stojący. Tak jak mówiłem tam wcześniej, e, ten desykowany rzepak leży i on jeszcze ciągnie wilgoć z gleby. Mimo wszystko wjechaliśmy go, spróbowaliśmy. Wilgotność była na poziomie tam dziewięciu procent niecałych. No ale zdecydowaliśmy się jednak tutaj przyjechać. E, no i to jest zdecydowanie lepiej, tak jak mówiłem, sześć osiem, sześć dziewięć, koło siedmiu, gdzie tam troszkę bardziej zielono jest. E, koło tak za bardzo z początku nikt nie kosił, ale, ale teraz widzę, ludzie się wzięli i zaczą, zaczęli również wjeżdżać w rzepaki. Tym bardziej, że na wieczór, może u nas akurat nie na wieczór, ale e, na jutro znowu zapowiadają deszcze. No i nie ma wyboru, będziemy na pewno kosić ile się da. E, jak na razie wygląda na to, że plon będzie tutaj całkiem dobry. Nie chcę tutaj strzelać żadnymi cyframi, bo to wiadomo, równie, różnie może być. Zobaczcie, prędkość, z jaką jedziemy, to jest cztery dziewięć, cztery, no tak się zrównać z kombajnem, cztery siedem, cztery i pół. O, przyspiesza kombajn, czyli gdzieś tam cztery osiem do pięciu na godzinę. No John Deere mają to do siebie, że im się jedzie szybciej kombajnem, tym on kosi czyściej, czyli po prostu no musi mieć jakby pełną, e, pełną, pełną gardziel, pełną mucarnię masy, żeby po prostu kosić czysto. Dlatego staramy się kosić jak najszybciej. Kosi ojczulek, no lepiej niech on siedzi na kombajnie, kosi, ja e, odwożę w domu. Trzeba wiadomo zawsze uważać przy podajnikach, przy koszach sypowych dodatkowo, tutaj te najgorsze, poprzeczniaki, e, czyszczę, mamy wialnię i czyszczę, e, więc myślę, że będzie całkiem dobrze. Akurat dziś przyszło, przyszedł jeszcze sąsiad mi pomóc, bo e, musiał jeszcze tam dodatkowych kilka robótek zrobić. Powiedział, że ma czas, więc mój z chęcią przyjdzie, pomoże. Zawsze to wiecie, jest lżej. Ja staram się na bieżąco być przy kombajnie, żeby on praktycznie nie stał do wysypu. Jak widzicie, sypiemy w locie. Niby to nie jest długo, bo powiedzmy jeden zbiornik to gdzieś jest tam około trzech minut, czterech, tak? Ale jak tych zbiorników robi się dziennie dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia zbiorniki, zbiorników razy cztery minuty, to mamy osiemdziesiąt minut, tak? Godzinę jesteśmy w plecy, a tak przez tą godzinę cały czas kombajn się posuwa, cały czas powierzchni ubywa. Eee, jeszcze mieliśmy małą przygodę, ojciec, tu widzicie, pole sąsiada jest, za blisko jechał krawędzi, ściągnęło go i mało nie piknął koziołka, no ale na szczęście obyło się przy, bez strat w sprzęcie i ludziach, albo w ludziach i sprzęcie, w tej kolejności powinienem powiedzieć. Eee, może wyjdę, niech on podjedzie kawałek dalej. Zobaczycie, jak ten łan wygląda. Jeszcze tu się kurzy dodatkowo. Podjadę kawałek może do przodu, o.
E, łan jest dosyć zdrowy, tu akurat jesteśmy, było jeszcze desykowane, podjadę może tam dalej. E, łan jest zdrowy, mm, trafiają się, szczególnie na Exqiusite, on jest trochę późniejszą odmianą, no ale ojczulek uparł się, że będzie kosił po kolei, no i wymęczył go. E, trafiały się jeszcze takie zielonkawe łuszczyny, więc, e, no nie, nie, nie doszedł on w stu procentach. E, ale wilgotność mimo tego nie spadła, myślałem, znaczy nie wzrosła, myślałem, że będzie większa, aczkolwiek gdzieś tam przez to jest trochę więcej zanieczyszczeń w samym, w samym nasionach na przyczepie, gdzieś tam jakieś zielone części, czy to łodyg, czy, czy łuszczyn się trafiają, przez to, mimo tego, że te ziarna są, e, nasiona są suche, to ogólną wilgotność, e, jakby wilgotność, jeżeli chodzi o przechowanie, nam to będzie tutaj psuło. Więc mówię, te najgorsze części e, czyszczę. A jak ładnie wyje silnik, gwiżdże. O, bardzo ładnie te John Deere pracują. Zobaczcie. Łan mimo wszystko jest, trafiają się tutaj gdzieś porażone rośliny. O, widzicie? Ale podejrzewam, że to są samosiewy. A tak łan jest zielony. Więc no, ochrona powiedzmy zdała egzamin. Tak jak mówiłem, nie będę tu do słonka się odwracał. Mm, trochę żałujemy, że nie wyjechaliśmy wcześniej. Zobaczcie, no ziemia jest jeszcze mokra, o, się wszystko klei. Żałujemy, że nie wyjechaliśmy wcześniej, wyjechaliśmy gdzieś dopiero koło trzynastej, czternastej. Eee, planowałem wcześniej wyjazd, no ale jest tak, a nie inaczej. Teraz no będziemy rypać tak długo, jak się da. Jeżeli się da całą noc, będziemy jechać całą noc. Eee, bo tutaj, tutaj no szkoda by było tego rzepaku. Tym bardziej, że o, łuszczyny już teraz nam się zaczynają otwierać. O. Nasiona są tak twarde, aż strzelają między zębami. Co świadczy o tym, że są suche. Widzicie, żadne łuszczyny nie są otwarte. To jest plus. Nie wiem, czy to jest zasługa sklejacza, czy nie. Zobaczcie. Po puknięciu mimo wszystko pękają. Jak się weźmie tak, niby, niby się trzyma, ale o. Rozlatuje się, więc mocniejszy deszcz, nie daj Bóg grad i leży. Mimo wszystko nie widać otwartych łuszczyn, nie ma gdzieś tutaj, nie widać, żeby się coś osypało, nic nam tutaj nie kiełkuje, ale o, spójrzcie. Warunki sprzyjają i roślinki sobie dalej rosną. Co prawda to jest jakiś też tam samosiew, nie, to jest, co to jest? Tak, samosiew, długi jak gęś wyścigowa. O kurde, już mi się przewalił, o. Puszcza dalej. I tak może się stać, jeżeli pogoda będzie taka dalej, to gdzieś tam rzepaki będą puszczać z dołu, gdzieś tam spod korzenia, o, tutaj następny. Fakt, że to też mówię, taki tam pośpiech jest.
No ale słoma jest, jest mokra. Zresztą widzicie, no słoma, tu badyle są zielone. Kombajn słychać, że ma ciężko, co jakiś czas słychać, jak, jak mucarnia ciężko przerabia ten cały materiał. To jest tak naprawdę w sumie mój. Ojczulek kiedyś wcześniej tam nie desykował, to jest mój pierwszy raz, kiedy rzepak jest niedesykowany, zawsze żeśmy desykowali. Tu na tym polu przejechaliśmy tylko w koło i reszta jest zostawiona. O, znaczy wysokie rośliny. Tutaj mamy akurat Atorę. Sporo samosiewów, jak tak się spojrzy z daleka, niby widać gdzieś tam rządki, ale sporo jest samosiewów i to będziemy robić wszystko, żeby jak najbardziej tak uprawiać ściernisko, żeby tych samosiewów było jak najmniej. Coś miałem o kombajnie powiedzieć więcej. Nie wiem, czy może jak, jak będzie jakiś moment, że ja będę siedział w kombajnie, to może ja więcej powiem, teraz może nie będę, nie będę mówił. Tak mówię, ojczulek kosi, jemu jest wygodniej, nie musi latać na przyczepę, burty otwierać i tak dalej, i tak dalej. Wprawę dosyć ma, nie mogę mówić. Skłamałbym, jakbym powiedział, że nie idzie mu to, dosyć mu to idzie, więc e, niech on sobie kosi, ja odwożę tutaj, pilnuję, jak że tak powiem, ładnie się wysłowię, bazy magazynowej. Ja tutaj pilnuję, więc wiem co gdzieś wsypać. Teraz on by przyjechał, zaczął się pytać, czy tam... Niech kosi. Niech kosi, a ja, a ja będę odwoził. Odwożę jednym składem tylko. Widzicie, mokro jest, ciągnik opaćkany. Nie ma tak daleko, zanim on nakosi zbiornik, to jest tam około dwudziestu minut, więc, więc zdążę obrócić. Do zbiornika wchodzi e, sześć tysięcy litrów, czyli pszenicy to będzie gdzieś tam cztery i pół tony plus minus, więc, więc rzepaku około czterech ton myślę, że jest w takim zbiorniku. Tym bardziej mam wrażenie, że jadąc po drodze, mam wrażenie, że, że no ciągnik ma ciężko. Wiecie, no jak każdy jeździ swoim zestawem, to wie, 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 mniej więcej wie, jak on się zachowuje. E, czuć po prostu, że taką delikatną górkę mamy, że no nie idzie to, to powiedzmy mu tak lekko i przyjemnie. No z czego się cieszę oczywiście, bo świadczy to o tym, że na przyczepie jest masa. Nie tylko objętościowo, ale i wagowo. Dobra, to będzie na tyle. Na pewno spotkamy się przy dalszych gdzieś tam koszeniach, pracach. Do zobaczenia, cześć.